Witajcie agenci, z tej strony Mr.Onlline i dziś zajmiemy się drugim dniem w ramach wydarzenia Hollywood. Więc jeżeli aktywowaliście już sobie modyfikator globalny, przechodzimy do dnia drugiego. Mamy na początek likwiduj wrogów używających tarcz. To standardowo wybieracie sobie jakąś misję na jakimkolwiek poziomie chcecie. Polecam wam sobie wyposażyć się w secik, który wam poleciłem, związany z grotami włóczni. Czekajcie, aż wam się wygeneruje trochę amunicji. I jak się wygeneruje, wrócę do was. Dobrze, wygenerowała mi się już amunicja i mogę przystąpić do robienia misji. Wyposażam się w mój granatnik, widzę już wrogów i uwaga. Jak widzicie, zadanie samo zaczęło się robić. W ten oto sposób, używając granatnika, patrzcie, czy któryś z wrogów ma tarczę. I w ten oto sposób zajmujecie się nim. Tylko pamiętajcie, żeby ich likwidować. Jeżeli im tylko opuścicie tarczę, to zrobicie inne zadanie. Więc pamiętajcie, żeby to byli jacyś miękcy wrogowie. Najlepiej sobie na przykład włączcie poziom trudny i sobie biegajcie z granatnikiem. To można się wyposażyć na przykład w miniguna i po prostu robić ratatatatata. Likwiduj wrogów, uprzednio zmuszając ich do opuszczenia tarcz. Łączymy jedno z drugim, no bo w tym momencie, jeżeli któryś z wrogów opuści tarczę i zginie, to zadanie poprzednie zaliczy się z tym. Jak widzicie, niestety już to zadanie zostało zaliczone przypadkowo, więc nie jestem w stanie wam pokazać progresu. Ale uwierzcie mi, że mniej więcej działa to tak samo, jak przed chwilą wam pokazałem. Ale poszła reakcja łańcuchowa. I mniej więcej w ten oto sposób się bawicie. Bierzcie sobie jakąś misję, którą lubicie i przy okazji sobie ją przebiegnijcie. Chyba że macie jakieś zadanie w tym tygodniu na misję i chcecie ją zrobić, no to have fun. Likwiduj wrogów, atakując ich wręcz. No to w tym momencie wyposażacie się w secik, który wam pokazałem ostatnio. Wyposażacie się w secik, który pokazałem wam ostatnio. Nie musi być to ten plecak, nie musi być to ta marka. Ważne, żeby to były te trzy elementy, czyli pani śmierć, kastet oraz przede wszystkim wysunięte pazury. Wyposażacie się w misję jakąś, którą lubicie, ponownie mówiąc. Weźmiemy sobie poziom normalny, żeby to poszło o wiele szybciej. Fajnie byłoby mieć tarczę, ale niestety źle zapisałem set i muszę zmienić drona, ale to nie ma takowej potrzeby. Na normalnym poziomie trudności dostanę tylko takie obrażenia jak na heroiku. Także widzicie, mam wroga, który używa tarczy, podbiegam do niego, sprzedaję mu soczystą lepę i w tym momencie go ubijam i zadanie się zalicza. I przy okazji robicie zadanie, które polega na likwidacji wrogów używających tarczy. Pamiętajcie, że nie jesteście Rambo, więc też nie jesteście nieśmiertelni. Dlatego ul podnoszący to jest naprawdę dobra opcja. Gdzie uciekasz? O, lipka. I w ten oto sposób robicie zadanie, posługując się tylko i wyłącznie walką wręcz. I przy okazji owe zadanie zrobiłem. Jak sami widzieliście. Podpal przeciwników korzystających z tarczy. W tym momencie macie dwie opcje. Polecam wam przede wszystkim wziąć sobie survivalistę, czyli tą specjalizację z kuszą. W tym momencie dostajecie dostęp do podpalających granatów oraz wyposażacie się w klatę egzotyczną zbieracz. Ze względu na to, że macie tutaj więcej przenoszonych granatów, zasięg granatów i generujecie sobie dodatkową amunicję co 30 sekund. Więc jeżeli ktoś z was nie ma tej klaty, no to nie musi się tym martwić, bo tak naprawdę jedyne co będzie musiał robić, to po prostu sobie co jakiś czas wipenąć i ponownie pojawić się w białym domku i w ten sposób sobie odzyskiwać granaty. Jednak jeżeli ktoś nie chce polegać na granatach, dalej możecie używać setu grotu włóczni i generować sobie na przykład amunicję do miotacza ognia, który jest w secie pyromaniaka. Ale my skupimy się na tej pierwszej opcji, no ewentualnie jeszcze zostaje oczywiście mina podpalająca, która też jest fajną opcją, no bo jednak ma fajny zasięg. Ale granaty są bardziej poręczne według mnie. Jak widzicie, zaliczyło się zadanie, podpaliłem wrogów, którzy używali w tym momencie tarcz. I z tego co kojarzę, mogę to robić cały czas, szczególnie że granaty mają o wiele większy zasięg. Ale z tego co widzę, niestety nie możecie podpalić tego samego przeciwnika dwukrotnie. Więc miejcie to na uwadze, kiedy będziecie robić to zadanie. Likwiduj elitarnych czyścicieli. No i tutaj można powiedzieć, że pojawiają się lekkie schody, bo w tym momencie Nowy Jork i macie kilka opcji. Najbardziej wam polecam i tutaj zaskoczenie, nieopuszczony tankowiec, tylko punkt kontrolny, który mają pod swoją władzą czyściciele. Dlaczego? Bo na poziomie heroicznym jest od cholery i trochę przeciwników, którzy jednak są elitarni. Więc w tym momencie też szybko zrobicie zadanie. No, mamy punkcik kontrolny Most Brooklyński. Udajemy się w jego kierunku. I nie ma tutaj żadnych restrykcji, więc tak naprawdę możecie użyć setu granatnika, zdjąć im tarczę i w tym samym momencie na przykład ostrzelać ich z normalnej pukawki. Bo to wam pozwoli zrobić to zadanie. Jak widzicie, jest tutaj elitarny czyściciel i został on ubity. Istnieje jeszcze ewentualnie odwet, na którym się pojawia od cholery i trochę przeciwników elitarnych, więc jeżeli ktoś naprawdę jest zdesperowany i chce zrobić to zadanie bardzo szybko, no to może to zrobić na odwecie, jednak no, zajmie mu to o wiele więcej i myślę, że no, troszkę się pobawi, zanim zrobi to zadanie. Aczkolwiek może się komuś uda i będzie to dla niego lepsza opcja. Mam tutaj elitarnego. I jak widzicie, ponownie zrobiłem to samo i ponownie to zadziałało. I na ostatniej misji mamy ukończ dowolną misję w trybie inwazji na co najmniej trudnym poziomie. Wiadomo, wybieracie sobie misję na inwazji i wybieracie sobie poziom trudny, no bo jednak jeżeli nie potrzebujecie nic więcej, no to po co się męczyć i po co się przemęczać, nie? No, taka jest moja logika podejścia, jeżeli chodzi o tego typu zadania. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzień drugi wyzwania w trybie w ramach Hollywood. To by było na tyle, jeżeli chodzi o drugi dzień wyzwań w ramach wydarzenia Hollywood. Trzymajcie się, powodzenia, do następnego. Hejoo, cześć.